Dzień dobry, z tej strony mówi Robert Szepietowski, zwany D J Walkerem. Witam na Ostródzie Ogólnopolski Festiwal dwa tysiące piętnaście, dwudziestego czwartego czerwca, dwudziestego czwartego, przepraszam, lipca. Z, od, od Was przyleć, przyjechał D J Walker, zagra grubo na teraz, teraz, teraz.
Od początku.
Ogólnopolski Festiwal dwa tysiące piętnaście w Ostródzie, Disco Polo i Densa.
Dance.
Lecimy do góry, do góry. Przedstawiam wam Roberta, szefa całego Disco Polo od tej, od tej skanera, od D J Walkera.
Jazda. Skaner.
Zagrałem grubo, grubo, grubo. Grubo do rana, teraz, teraz, teraz. Wszyscy, wszyscy, wszystkie dziewczęta łapy w górę, w górę, w górę. Jak, jak, jak się bawi, tak się bawi. Co, co, co. Klub, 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 am, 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 Amsterdam. I teraz zaczynamy dwa tysiące piętnaście, dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące piętnastego. Lecimy do góry, do góry, bawimy się, bawimy. Ostróda! Witam serdecznie całą Polskę. Mam nadzieję, że wszyscy życzyli do Sunrise Ostróda dwa tysiące piętnaście. Czekaliście na ten dzień, równy rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni do tego, aby spotkać się już ponownie. Cała Polska, która nadjeżdża i słucha nas aktualnie w samochodach, grają i serdecznie zapraszają na Na, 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 na Toruńską Ostródę dwa tysiące piętnaście. Lecimy do góry, do góry, jak się bawi, tak się bawi, co, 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 co. Klub, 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 am, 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 Ostróda! Lecimy, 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 to jak się bawi, tak się bawi, co, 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 co. Ja, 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 góra, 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 jazda, D J, D J, D J, D J Amsterdam, lecimy do góry, do góry, bawimy się, bawimy. I, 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 wszystkie cipki w górę, w górę, w górę, w górę. Jak się bawi, tak się bawi, co, co, co. Lecimy do góry, do góry, bawimy się, bawimy, góra, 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 góra. Dziękuję wszystkim, polecam D J Walkera dla Ostródy dwa tysiące piętnaście, Disco Polo dwa tysiące piętnaście, dzięki, dzięki, dzięki. Teraz, teraz lecimy, lecimy, lecimy. Dla wszystkich ludzi z całego świata D J Walkera, Kera, Kera, grają, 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 grają. I serdecznie witają na toruńską Elanę dwa tysiące piętnaście. Lecimy do góry, do góry, bawimy się, bawimy. Dzięki, dzięki, dzięki.
Już?
No już.